W ostatnim odcinku zapytaliśmy was, o którym z tych pominiętych filmów z września chcielibyście posłuchać najbardziej i ku mojemu zaskoczeniu najczęściej pojawiał się komentarz, że DontWorryDarling.
Mnie to w ogóle nie zaskoczyło, szczerze mówiąc.
Ale że film obejrzeliśmy jakiś czas temu, to nie ma problemu, możemy usiąść, tylko nie wiem, czy będziecie zadowoleni z takiego obrotu spraw.
Nie zabieraliśmy się za omówienie tego filmu w okolicach premiery, bo też atmosfera wokół premiery tego filmu nie była za ciekawa, jakiś taki mało pozytywny ferment i my tutaj nie będziemy wchodzić w te rzeczy, które są dookoła filmu.
Zakulisowe.
Rozmawiamy o samym filmie. Oczywiście komentarze należą do was.
I na papierze projekt wygląda naprawdę ciekawie, tym bardziej, że Olivia Wilde dała nam się poznać już jako reżyserka przy okazji filmu Booksmart, albo też jak chce polski dystrybutor Szkoła Melanżu, który naprawdę mocno szanujemy.
Dramatyczny jest ten polski tytuł.
I na etapie pierwszego zwiastuna, kiedy ten trailer się pojawił, no to faktycznie miałem takie poczucie, że hej, to wygląda naprawdę ciekawie. I zasadniczo na tym recenzja mogłaby się skończyć. To wygląda naprawdę ciekawie.
No dobra, ale po kolei. Mamy młode małżeństwo, które zamieszkuje w takim bardzo uroczym miejscu z innymi podobnymi im parami. Akurat Alice i Jack, czyli nasi główni bohaterowie, nie mają dzieci, ale tam większość ludzi ma już rodziny. I wszystkie żony są kurami domowymi, a wszyscy mężowie o określonej godzinie wyjeżdżają do pracy do jednego miejsca.
Więc chciałoby się powiedzieć idylla. Miasteczko na odosobnieniu tworzy swoją własną jakąś taką zamkniętą społeczność, mamy tam jakąś konkretną kulturę i nad całością w ogóle czuwa pewien pan, który jest szefem także tych wszystkich mężów udających się do pracy, w tej roli Chris Pine.
I oczywiście mamy tutaj jakąś tajemnicę, bo my nie wiemy, skąd ci wszyscy ludzie się tam wzięli, co robią tak naprawdę ci wszyscy mężowie.
Jaką naprawdę pracę wykonują, poza tym, że coś tam ściemniają swoim żonom?
E, wiadomo jest, że można się udawać tylko do pewnego momentu tej okolicy, a dalej już jest granica, za którą nie można przejść, ponieważ może stać się coś złego.
Właśnie, tutaj wyraźnie wytyczono zakaz. Nikt nie może się udawać poza to miejsce. I powiem tak, gdyby ten film powstał w bańce, nie powstały żadne inne filmy wcześniej, to może tę tajemnicę udałoby się utrzymać naprawdę długo, do pewnego kulminacyjnego momentu w całej historii. Natomiast szczerze powiedziawszy, po jakichś pięciu, dziesięciu minutach filmu, my już dobrze wiemy, że to wszystko, co oglądamy, to jest jedna wielka fasada, że tam czai się coś więcej. I teraz pytanie, czy to więcej będzie faktycznie taką nagrodą dla nas po odkryciu tego, co tam czai się więcej, czy po raz kolejny zderzymy się z takim poczuciem, że kurde, my już to wszystko widzieliśmy, my już to znamy i dokładnie czegoś takiego się spodziewaliśmy.
Wybieram bramkę numer dwa, ponieważ w tym filmie wszystko w zasadzie jest jasne, jeżeli widzieliście więcej niż trzy filmy z tajemnicą jako głównym motywem.
You think that's air you're breathing now?
I ja bardzo nie lubię takiego rozwiązania, kiedy po macoszemu traktowany jest rozwój bohaterów czy rozwój historii, a wszystkie siły skupiają się tylko na tym, że jest ta tajemnica i napędem całej jakiejś tam prowizorycznej historii jest to, że ta tajemnica musi być odkryta.
Intrygi.
I jasne, na pewno znajdą się widzowie, dla których to będzie satysfakcjonujące. Dla mnie i podejrzewam, że dla ciebie również absolutnie nie było.
Bo szczerze powiedziawszy, poza warstwą taką formalną, poza tymi wizualiami, kostiumami, scenografią, bo to wszystko cieszy oko, to jednak całość ogranicza się do wałkowania jednego i tego samego.
Piękne jest, absolutnie.
I oczywiście mamy tutaj fantastyczną Florence Pugh, która dwoi się i troi, żeby z tej roli w ogóle cokolwiek wyciągnąć, tyle że problemem jest to, że ona tutaj tworzy duet z postacią graną przez Harry'ego Stylesa.
I jeżeli chodzi o Harry'ego Stylesa, to żeby być miłym, to jego ostatni album jest bardzo udany, moim zdaniem. Ale jeżeli chodzi o kwestie filmowe, to niestety w tym filmie wychodzą wszystkie jego braki, ten brak doświadczenia przede wszystkim moim zdaniem, ponieważ jest tutaj no, w otoczeniu osób, które są znacznie bardziej doświadczone od niego i zęby zjadły po prostu już na tym zawodzie, nawet jeżeli są od niego młodsze.
Mhm. Charyzmatyczne.
Tym bardziej nie pomaga mu to partnerowanie Florence Pugh.
Problem jest taki na przykład, że Florence Pugh, tak jak powiedziałem, bardzo mocno się stara, ona ciągnie w ogóle ten film i ogląda się go przede wszystkim dla niej. Dlatego jakie będzie mieć reakcje, w jaki sposób dojdzie do tych konkretnych warstw całej tej opowieści, bo obiera tę fabułę jak cebulę. Natomiast cały film jest skomponowany w taki sposób, że po prostu obserwujemy tę bohaterkę, która ma różnego rodzaju wizje, różnego rodzaju przeczucia w związku z tym miejscem, coraz mniejsze ma zaufanie do mieszkańców tej społeczności, a ostatecznie, kiedy wiemy już, jakie to rozwiązanie jest, to to wszystko wydaje się być taką jedną wielką bombką choinkową, która zakrywa to, że w środku jest pusta.
Tak, i wszystkie te rzeczy, które mogłyby być potencjalnie oryginalne, te przeczucia, te wizje, one też są w pewnym sensie stworzone z klisz, które my już znamy.
Po prostu twórcy tutaj nie zaproponowali nam nic nowego, nic odświeżającego. Nawet wnioski, z którymi nas pozostawiają, też nie są niczym świeżym, są po prostu powtórką z rozrywki.
I ja uważam, że gdzieś tutaj czai się dobry pomysł.
Mm.
Jeśli chodzi o samą tę fantazję, tak to nazwijmy, żeby nie iść za bardzo w spoilery, to mogłoby mieć jakieś ręce i nogi, prowadzić do może jakichś ciekawych wniosków, takich socjologicznych powiedziałabym. No ale nie, w momencie, kiedy ucina nam się ten film w sumie w najciekawszej scenie, która mogłaby coś zmienić W tym układzie sił.
Bo tam nawet pojawiają się takie rzeczy typu postać grana przez Olivię Wilde, czyli reżyserkę, rzuca w takim bardzo szybkim dialogu informacje o tym, jaka jest jej motywacja, na przykład tutaj nie wchodząc w jakieś spoilery, ale wydało mi się to tak absurdalne i tak już doklejone na ślinę do tej opowieści.
I tak tłumaczy to widzowi.
Nie mając absolutnie wiary w to, że my to sobie wszystko ładnie poskładamy i że możemy sobie coś dopowiedzieć do tego, że nie trzeba nam wszystkiego wykładać kawa na ławę.
Ale też swoją drogą nie przepadam za Olivią Wilde w tej roli, bo jest dla mnie zbyt jakaś taka histeryczna trochę.
Nie, absolutnie. No, być może. Ale już abstrahując od tej symboliki, od tego zakończenia, od tego rozwiązania całej akcji, no to wszystko by było spoko, gdyby w tym filmie było jakieś życie. Bo sama Florence Pugh tego wszystkiego nie pociągnie. I kiedy ma zderzać się ze swoim mężem i y, mówić na przykład mu w takich intymnych mimo wszystko rozmowach, że ma jakieś wątpliwości, że, y, że, że coś jej się nie składa i tak dalej, no to ten mąż za każdym razem, absolutnie za każdym razem w tym filmie jest taką po prostu statyczną figurą, która nie przyjmuje do siebie żadnych informacji z zewnątrz i po prostu ją zbywa.
Przez co my też już nie mamy żadnych wątpliwości, że jest dokładnie tak, jak nam się wydaje od samego początku.
Tak. I kiedy już mamy dziesiątą scenę z rzędu, która polega na dokładnie tym samym i nie zmienia się w jakiś drastyczny sposób względem poprzednich, to to wkrada się w to wszystko monotonia po prostu. Nie ma tutaj żadnego życia, żadnej energii w tym.
I nie ma tajemnicy w tej tajemnicy, po prostu. Historyjka, która prowadzi do tego jednego rozwiązania i nic poza tym. Żadnego rozwoju bohaterów.
Nie, to jest po prostu opowieść obliczona na efekt, która w międzyczasie gdzieś tam przykrywa właśnie swój pustostan takimi łakociami. Bo tutaj ładne kostiumy, bo tutaj ładne zdjęcia, bo mamy, mamy mimo wszystko dobrych aktorów w rolach głównych.
Ładni ludzie.
Tutaj nic nie powiedzieliśmy o postaci Chrisa Pine'a, którego jest relatywnie niewiele w samym filmie, ale on też jako przywódca, dajmy na to takiego kultu, jest też bardzo ciekawy faktycznie i tam na przykład jest bardzo fajnie poprowadzona scena moim zdaniem kolacji, w której główna bohaterka zaczyna zadawać konkretne pytania i tam zaczęło się coś moim zdaniem dziać wreszcie w tym filmie.
Ale jest bardzo interesujący. Tak. Ale to też przez to, że po pierwsze ona zadaje konkretne pytania i wreszcie jakieś wątpliwości mają ujście tutaj, a po drugie, no to jest starcie dwójki najlepszych aktorów z tego filmu.
No. Tak, tak, zdecydowanie.
I żeby nie było, to nie jest najgorszy film, jaki obejrzeliśmy w tym roku. Przynajmniej moim zdaniem.
Ale myślę, że jest na podobnym poziomie rozczarowania jak ostatnio omawiany przez nas Amsterdam.
Nawet trochę na Olivię Wilde bardziej liczyłam, bo mi się Booksmart podobało bardzo.
Okej. Tak. Bo tutaj jest ten problem, że to jest film z aspiracjami, który ma tak wielkie ambicje, żeby opowiedzieć nam o ważnych rzeczach, żeby gdzieś tam zmusić nas do refleksji. Tyle, że nie proponuje nic konkretnego, co zmuszałoby do tej refleksji, tylko powiela klisze.
Tak, jakby wnioski Nasuwają się same dużo wcześniej niż film nam je podsunie, no.
I żeby tutaj nie było, tutaj nie stawiamy się w jakiejś takiej roli, że o, wszystkie rozumy pozjadaliśmy i że w ogóle masakra, masakra, nie może wam się to podobać. Jeżeli wam ten film przypadł do gustu, super! Chcieliście usłyszeć naszą opinię, to po prostu się nią dzielimy.
Ale też nie odbieramy nikomu możliwości cieszenia się z tego seansu. Jakby jeżeli wam się podobało, to super, ja zazdroszczę, ja bym chciała, żeby to był dla mnie lepszy film.
Jak zwykle.
Bo zwiastun pierwszy podobał mi się bardzo. Liczyłam na dużo. Dostałam dużo, dużo, dużo mniej.
Tak, bo to jest film pod tytułem Nie martw się kochanie, zaraz się rozkręci, z tym, że nie rozkręca się nigdy. Tak więc tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. To wszystko od nas.
Myślę, że tak.
I do zobaczenia w następnych odcinkach.